Jesteśmy w Krasnogrudzie, na pograniczu Polski i Litwy, w bardzo specjalnym miejscu, bo to jest miejsce, które ma za sobą bardzo ciekawą historię. Jest to dawna siedziba rodowa matki Czesława Miłosza. Stąd miejsce jest czasem zwane Dworem Miłosza, choć on sam tutaj spędzał letnie wakacje, kiedy był młodym człowiekiem był.
Mhm. Młodym człowiekiem. <laughs> Ale dwór to nie tylko historia Miłosza, to jest też historia całego regionu, w którym jesteśmy.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Mhm.
To jest tak, że dwór odnowiony, odrestaurowany razem z całym parkiem wpisuje się jako miejsce na takiej mapie kultury naszego regionu. I historii tutaj splata się bardzo dużo, no bo z jednej strony jest ta historia rodzinna, historia Miłosza, która że czasem chciałoby się powiedzieć, że urodził się tutaj jako poeta.
Mhm.
Wiersze napisane tutaj w Krasnogrudzie, które mają podpis Krasnogruda 1927-28, składają się na jego pierwszy tomik poezji, który był wydany w Wilnie w latach 30.
Mhm. Mhm.
I to było miejsce dla niego rodzinne, ale też miejsce kojarzone z dzieciństwem, z młodością. Jego historia związków z Krasnogrudą jest taka, że był tutaj po raz ostatni w 1935 roku, a później jego linia życia, jego linia losu prowadziła go w różne miejsca i Krasnogruda była wspomnieniem.
Mhm. Mhm.
Ale wrócił tutaj stary człowiek, stary poeta, noblista.
I zastał dwór zarośnięty, zapomniany.
Tak, tak, tak. To znaczy rzeczywiście on się uchował, w tym sensie, że stał, ale nie funkcjonował.
Mhm. Mhm. Że był, że stał. No i nie wyglądał tak jak teraz. <laughs>
No tak, nie wyglądał. To się okazało, że to było takie wspólne marzenie, ponieważ on naprawdę zamarzył, żeby to miejsce odrodzić, żeby nadać mu nowe życie.
Mhm.
I tak też się stało. Myślę, że to taki dobry los nas po prostu spotkał i to pragnienie zaczęliśmy pielęgnować wspólnie, zastanawiając się, czym to miejsce naprawdę mogłoby być w przyszłości, ponieważ on nie miał takiego myślenia, że to jest rodzaj takiego rodzinnego sentymentu, do którego się powraca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie, on raczej jego troską było to, żeby miejsce mogło służyć, żeby mogło się przydać dzisiaj.
Mhm.
Dlatego nasze myślenie jest dokładnie takie same.
No tak, bo ty i cała Fundacja Pogranicze i wasz zespół tknęliście tu zupełnie nowe życie w to miejsce.
Prawdą jest, że dzięki dobrym zbiegom okoliczności, to znaczy możliwości otrzymania funduszy norweskich na tą rewitalizację, na odbudowanie, dwór ma przywrócony kształt sprzed wojny.
Mhm. Mhm.
My dzięki wspomnieniom rodzinnym, których tak naprawdę wcale tak dużo nie było na temat Krasnogrudy, dzięki kilku zdjęciom mogliśmy odtworzyć ten dwór.
<laughs> Mhm.
Ale myślę, że nie byłoby to możliwe, gdyby nie pamięć ludzi, którzy przechowali obraz czy w ogóle życie tego dworu sprzed wojny.
Mhm.
I tak się stało, że kiedy już staliśmy się gospodarzami Krasnogrudy jeszcze trochę przed remontem, mieliśmy taką intuicję, że może tutaj wśród ludzi w wioskach wokół Krasnogrudy są jeszcze ci, którzy mogą pamiętać.
Mhm. Jest ktoś, kto pamięta. Mm.
I ta intuicja była bardzo ważna, że myśmy poszli za tym głosem i ich pamięć tak naprawdę w dużej mierze pozwoliła stworzyć projekt architektoniczny, ponieważ oni dokładnie pamiętali, gdzie był, jaki był rozkład pokoi, gdzie co było.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście to wszystko było z anegdotami, ze wspomnieniami. I to posłużyło jako materiał, naprawdę niebagatelny.
Mhm.
I to było niezwykle wzruszające, kiedy dwór 30 czerwca. Zresztą my tego nie wymyśliliśmy, to się tak po prostu ułożyło. To była 100. rocznica urodzin Czesława Miłosza i dwór był wtedy otwierany. Powrót dworu był czymś dla naszej wspólnoty ważnym. I jak te wiele lat pracy z najstarszymi spowodowały, że też tą ideą nowego starego miejsca, że dołączali do tego inne pokolenia.
Po co nam jest sięganie do historii? Dlaczego nam jest to takie potrzebne?
Ja myślę, że to jest sprawa, tak mi się wydaje, bo to jest też mój osobisty przypadek, takiej pewnej dojrzałości, która w którymś momencie przychodzi, kiedy pytamy się, ale skąd? Że ta chwila dzisiejsza nie jest jedynym, nie jest jedynie ważna dla nas, ale my jesteśmy też częścią tej historii, której już dzisiaj nie ma. Tam możemy szukać też odpowiedzi na to, kim jesteśmy, kim się czujemy i jakie jest nasze dziedzictwo. Oczywiście to ma sens też i bardzo głęboki, prawda, ten, o którym mówimy, tego powrotu do miejsc, do ludzi, do spraw, które są za nami, ale my jesteśmy częścią tego dziedzictwa.
Nie da się odciąć od historii.
Myślę, że dziedzictwo jest bardzo istotnym elementem naszego duchowego życia.